Jest loczek i dzieje się magia. Słuchajcie, święta tuż, tuż. I dzieje się magia. Słuchajcie, na Darii taka niewielka, na mnie bardzo duża. Zaraz wam pokażę. Ehm, przed Andrzejkami, przed Sylwestrem wszystkie panie, albo przynajmniej duża część, szuka różnych em, wyszczuplających em, body, majteczek, bermud, wyższych majteczek. E, także prezentujemy je dzisiaj z Darią na sobie, żebyście miały wszystko jakby, słuchajcie, w takim em, zestawieniu. Szybkim. Także e, dziewczyny, na Darii nie widać, ale musicie mi uwierzyć na słowo. E, ma na sobie takie niskie, słuchajcie, e, figi, które są wyszczuplające z przodu, czyli tutaj wyszczuplają ten brzuszek, którego Daria nie ma. I słuchajcie, wyszczuplają nam tutaj jakby tył, którego też Daria nie ma, ale bardzo ładnie, słuchajcie, oklejają jej pupkę, którą Daria ma. Także jeżeli, słuchajcie, potrzebujecie pod kreację tylko i wyłącznie wyszczuplić sobie tą dolną partię brzucha, czyli tu, jak najbardziej, dziewczyny, wystarczą Wam właśnie takie wyszczuplające figi. Jeżeli chcecie, żeby się działa większa magia, tak jak u mnie, proszę bardzo obserwować, to macie body. E, pół żartem, pół serio, dla mnie, jeżeli chodzi o rzeczy takie wyszczuplające mocno i które mają nam wyszczuplić jakby tą część, e, słuchajcie, ciałka do brzuszka, czyli jakby całą tą partię i boczki, najlepsze jest body. Przynajmniej ja uważam, że jest najbardziej wygodne, słuchajcie, nic się nie roluje, mam taki pełen komfort noszenia i to, co Wam już nieraz pokazuję, bo ja jestem bezwstydna, jak wiemy, tak, e, mamy tutaj o, takie fałdki, różne takie fałdki i później się dzieje magia. Także tak. Oczywiście, dziewczyny, mamy na sobie również, a to, co jest jeszcze ważne, że tu macie ramionczka odpinane, także można dać silikonowe i macie pupę bezszwową, czyli tutaj już nam nic nie obciska, nic nie dzieli pośladka i tak samo tutaj macie, dziewczyny, też bardzo mocno wyszczuplone plecy i to, co jest jeszcze ważne, słuchajcie, w body, że jak sobie zakryjecie tutaj ten tył, to bardzo ładnie wygląda nam to połączenie jakby biustonosza i tam już też wszystkie te fałdki są wygładzane elegancko, magicznie. A Daria ma w brzuszku takie motylki latają, bo chyba głodna jest, wiecie, żeby tego brzucha nie było. Dobra, wracając, Bardotka jeden, Bardotka dwa, Bardotka Expert Bra <laughs> z Kingi. E, dziewczyny, bezfiszbinowa, z dużym push-upem, bardzo fajnie trzymająca do dużych dekoltów, do płytkich, e, gdzieś tam takich jakby głębszych w ogóle dekoltów, nie tylko głębokich w fałkę, ale w ogóle głębszych. Mm, I ona ma bardzo mocne usilikonowanie, słuchajcie, tutaj jakby na boczkach. E, ta bardotka, bardzo dobrze znacie, bardotka z Corina, e, czyli to, co Wam pokazywałam, prawda? Ona jest na średnie i duże biusty, nawet tam jest miseczka osiemdziesiąt i. Bardzo dobrze się trzyma, nie opada.
Także naprawdę świetnie sobie radzi z większymi biustami, a wiem, że takich bardzo tak dziewczyny szukacie. Mm, czyli mamy dwie propozycje, małe i średnie biusty. Tu mamy małe, średnie i duże biusty. Także dla każdego jest coś, co adekwatnie, słuchajcie, potrzebne pod kreację. I zaraz się przebierzemy w dwie kolejne fajne propozycje wyszczuplające, magiczne. Także tak. No jak się czujesz? Taka ściśnięta. Teraz ona, słuchajcie, sapała, jak się ubierała, a nie to, żeby nie było.
Żeby nie było, ja nie mogłam w to wejść, naprawdę.
Tak. Tak, nie masz taka chuda, ale śmiałyśmy się na Darię, że słuchajcie, zamiast pójść wszerz, to takie tu marszczy, bo za chuda, nie? Tam jeszcze by trochę tej emki wlazło. Także dziewczyny, e, magicznie. Mamy teraz, e, słuchajcie, figi wyszczuplające wysokie e, na Darii i na mnie macie dziewczyny bermudy. I już tłumaczę, jeżeli mamy kreację taką, która nie pozwala nam założyć body na ramionczkach i musimy mieć coś, co będzie się kończyło przed stanikiem, to tak naprawdę najlepsze są właśnie takie otóż figi wyszczuplające. No i potrzebujemy oczywiście wyszczuplić tutaj, słuchajcie, cały brzuszek i boczki. Daria ma na sobie M-kę i faktycznie trochę się musiała namocować, żeby ją włożyć, ale jeszcze mimo wszystko wiadomo, że jakby przy jej szczupłości jest co ściągać. E, mocne, słuchajcie, zebranie tutaj i mocne ściągnięcie boczków na, na, na bokach, czyli wszystko to mamy, słuchajcie, wygładzone i oczywiście tył jest bezszwowy, także polecam Wam. I to jest tak naj-, najbardziej, słuchajcie, sprawdzony model e, przez nas e, i przez nasze klientki, także można kupować, słuchajcie, w ciemno. A co ja mam? A ja mam to, słuchajcie, takie dziwactwo, jak ja to mówię, bermudy. Kiedyś się z tego chichrałam i w ogóle z nazwy, ale są to bardzo fajne, e, słuchajcie, jest to bardzo fajny model, ponieważ tak, one nie są jakoś tak mocno wyszczuplające, ani nic, one się nazywają All Day, e, są bardzo przyjemne i widzicie, też są bardzo fajnie skrojone, że tutaj nam nie obciska jakby uda, tak? I nie robią się żadne fałdki, o co myślę, że naprawdę jest bardzo ciężko w bermudach. I one są bardziej, słuchajcie, żeby nam wygładzić skórę, żeby wygładzić celulit, żeby tu nie było żadnych fałdek. I na przykład jeżeli się nie lubicie obciskać, albo nie możecie się obciskać, bo ja nie bardzo mogę chodzić w body wyszczuplającym ani w takich majteczkach, bo boli mnie po prostu brzuch, ale potrzebuję tutaj wygładzić właśnie o wszystkie swoje takie niedoskonałości różne. Bermudy są świetnym rozwiązaniem. Pod wszystkie sukienki, słuchajcie, pod spodnie są bardzo komfortowe i jakby nie bez kozery nazywają się All Day, bo tak naprawdę można w nich chodzić przez cały dzień. Także jeżeli potrzebujecie, słuchajcie, śmiało piszcie, wchodźcie na naszą stronę i wybierajcie albo bermudy, albo bardotki, albo właśnie figi czy body wyszczuplające. Także polecamy się.
Polecam.